Czym jest zjawisko zgonu seksualnego w związku? I już Wam tłumaczę. Jeżeli macie taką sytuację, że seks od jakiegoś czasu przestał istnieć i może to być ze strony kobiety, może to być ze strony mężczyzny. Pamiętajcie, że bywa różnie, słyszę o różnych historiach z życia wziętych podczas swoich sesji online. Jeżeli macie ten zgon seksualny, czyli ta druga osoba nie chce z wami uprawiać najzwyczajniej w świecie seksu i zaczyna się to najpierw obniżoną częstotliwością samych stosunków seksualnych, później dochodzi do włoskiego strajku seksualnego, o tym w moich innych przekazach. Mamy seks na kłodę i mumifikację seksualną. To, to wszystko prowadzi do zgonu seksualnego, który wskazuje na to, że w waszym związku